To nie ja. <laughs> Coś dobrego. No witam wszystkich serdecznie w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Tak jak Paweł powiedział, jest moim mężem od dziewiętnastu lat. Jesteśmy małżeństwem. Mój mąż był alkoholikiem. Przyszła choroba nowotworu złośliwego. Zmarł. Myśmy się znali z Dni Trzeźwości z Wisły. Znałam braterstwo, czyli Pawła Szarca i Elę Szarzec. I stąd znałam braterstwo. Przyszedł moment, że zmarła żona Pawła, mego męża. I Bóg tak sprawił, że ja z Gliwic, Paweł z Wisły. Pobraliśmy się któregoś roku. I stąd jesteśmy dziewiętnasty rok tego roku. Natomiast moje świadectwo jest takie, kochani, ja też byłam bardzo grzeszna. Nawet nie wiedziałam, że tak grzeczna jestem. Przez mojego męża alkoholika poznałam prawdziwego, żywego Pana Jezusa Chrystusa. Gdyby nie On, gdyby nie te odwyki, gdyby nie Fundacja Elim, która jeździła na, na te odwyki, kochani, to ja bym nie znała takiego życia, jakie poznałam potem. Pan Jezus zmienił całkowicie mój dom. Zmienił nas jako małżeństwo, jako rodzinę połączył. Ja byłam u kresu wytrzymałości, dlatego że ten alkohol przebijał mnie całkowicie. Ja byłam w częstej depresji. Walczyłam o małżeństwo, bo mój mąż nie był zły. On nie bił nas, nie krzywdził jako rodzinę, tylko był alkoholikiem i co rok było coraz gorzej. Coraz gorzej myśmy do siebie już, myśmy jako małżeństwo nawet nie mieliśmy dialogu. Myśmy stali się rodziną patologiczną. Nasza córka z naszego małżeństwa oglądała to wszystko. Wzrastała w alkoholizmie mojego męża, kochani. Alkohol zniszczył nam wszystko. Uczucia, finanse, plany, marzenia. Cóż ci może wziąć alkohol? To, co najlepsze. To, co byś chciał, nie masz, nie otrzymasz. Jesteś w ruinie, jesteś kłębków nerwów. Ja byłam bardzo zgorzkniała. Ja nienawidziłam alkoholików. Jak widziałam, że jak po męża któryś woła z kolegów jego, ja byłam tak zła na niego, że na pierwszym miejscu jest kolega alkohol, a my gdzieś tam w którymś miejscu.
Mój mąż, jak pobraliśmy się, był bardzo dobrym człowiekiem. Nie pił, nie był alkoholikiem. Któryś rok przyszedł, że stało się, że ja zobaczyłam, że pomalutku gdzieś coś popija, gdzieś w pracy dłużej zostaje. Już nie daje mi wypłaty, jak zawsze była wypłata z paskiem w kopertach, to były lata siedemdziesiąte, to kiedyś dawali pasek do koperty zakłady pracy, to on nawet nie zaglądał, do grosika była wypłata. To był mąż wspaniały, mąż przykład. I myślałam, że tak będzie moja rodzina. Kochani, i nic nie, nie dało. Czas mija, a nagle staje się coś, czego nie oczekujesz. Ja chciałam normalnego życia, chciałam się cieszyć rodziną, małżeństwem. I okazało się, że mój mąż stał się alkoholikiem po latach. Były dni ciężkie dla nas. Przyszedł moment taki, że mąż dostawał padaczki alkoholowe. Wszystko przerabiał to, co alkohol dał. Nawet w szpitalu był, kiedy sobie odgryzł pół języka. W bardzo złym stanie i nos miał poobijany i wszystko, kochani. Nie dało nic nauczkę. Potem przyszedł etap, że zaczęłam już po latach męża straszyć, że rozwiedziemy się, to wszywkę sobie. Esperal, tak, na tamte czasy były Esperal. No ale co ta wszywka? Zapił po trzech miesiącach. Tak mu doradzili koledzy, że zapił tą wszywkę i zaczął dalej pić, kochani. To nie pomogło, mimo że miał ten Esperal, ten bat taki, jak mówią niektórzy nad tym. I przychodził coraz to gorszy czas, koszmar rodziny. Kochani, moje dziecko odsunęło się od ojca. Nie uważała, że on jest wart jej miłości, kochani. Ojciec ma mieć przykład jako głowa domu. Nie dajesz przykładu jako głowa domu, tracisz wszystko. Nie myśl, że dasz wypłatę i to jest wszystko. Liczą się relacje i uczucia. Jeżeli tego nie dajesz i nie, nie dasz to dzieciom swoich, co one z domu wyniosą? Co, jaki potem będą mieli swój los i swoje małżeństwa i tak dalej, i tak dalej. Moje dziecko doznało właśnie, że nie ma miłości w tym domu. I powiem wam, mając szesnaście lat, moja córka chciała odejść do sióstr zakonnych, do Wrocławia, do zakonu, bo tamte lata tak było, że można było odchodzić. Dziecko, które nie miało problemów z sobą, czyli uczyła mi się bardzo dobrze. I okazało się, że nie chce takiego domu. Dlatego, że jest alkoholizm, dlatego, że widzi te obrazy padaczki, dlatego, że matka w frustracji bez przerwy. Ja pracowałam na półtora etatu, bo to brzemię zaczęłam brać na siebie, kochani. Tak doprowadza alkohol. Każde zniewolenie, nie tylko alkohol, ale każde zniewolenie twój dom zrujnuje totalnie.
I kochani, przyszedł taki moment właśnie, że jak dorwałam ten list, który przyszedł właśnie z Wrocławia, bo trzeba było podpisać, rodzice muszą podpisać za dziecko, że się zgadzają, że to, to dziecko mogło w tym czasie, szesnastolatka mogła pojechać. Kochani, moje serce pękało z płaczu. Ja krzyczałam, dlaczego ty mi to robisz? Kochani, tak. Wspominam to i już, już mnie wewnątrz aż trzęsie. Przyszedł moment taki, że kiedy moja córka, to już odeszło, nie pojechała, ale przyszedł moment taki, że kiedy już była pełnoletnia, już studiowała, wiecie co, doszła do tego, że jesteśmy ofiarami, bo ona czytała książki. Była, jest mądra, inteligentna i mówi, mamuś, my, my jesteśmy ofiarami tego wszystkiego. Mój mąż dalej pił, dalej pił. On był upodlony, on nie chciał. Kochani, on już ostatni etap, on nie chciał. On, mimo że był na odwykach, on nie chciał już pić, ale już musiał. Musiał już pić. On był tak ściorany przez ten alkohol, przez życie, nie pracował. Nie łożył pieniędzy, nie dało nic. Mój, mój dom był bardzo ubogi, kochani, mimo że pracowałam na półtora etatu. I nie myśl sobie, że podniesiesz się z tego. Nie podniesiesz się. Nie podniesiesz się właśnie z takiego grzechu. Gdyby nie Pan Jezus Chrystus w moim domu nie zawitał, nasze małżeństwo by się rozpadło. Nie chcę gdybać, co byłoby dalej. Ale tak to miało mieć. Miało tak być. Nie szło wytrzymać, psychicznie nie szło się wytrzymać. Kochani, zdrowie było zniszczone przez alkoholizm. Jak przyszedł nowotwór złośliwy, no to mieliśmy bardzo bolesne doświadczenia. Bardzo. Ale zanim przyszedł ten nowotwór, mój mąż się nawrócił i nasza rodzina scalała. Pogodziliśmy się. Przebaczyliśmy sobie, wszystko przebaczyliśmy sobie. To, co było. Mąż mój był zmieniony, kochani. On jak przychodził do domu, to bardzo często przepraszał. Szczególnie moją córkę przepraszał, bo już była dorosłą osobą. Już była po dwudziestce, była dorosła. I wiedział, że to, to dziecko było skrzywdzone. To dziecko było skrzywdzone, bo nie miało relacji, nie miało ojca, nie miało wsparcia. Tak samo i ja. Ja też chciałam być kochana, chciałam być żoną, chciałam być matką. Ja nie mogłam, ja byłam wiecznie zmęczona, wiecznie nerwowa byłam, bo wiedziałam, że muszę te dziury wszystkie łatać. Te brzemię na mnie leżało cały czas. Chcę ci powiedzieć, żebyś nie dopuścił do tego. Jeżeli masz rodzinę, szanuj se i ceń. Szanuj rodzinę. Jeżeli potrafisz, dawaj więcej niż dajesz, bo rodzina jest bardzo ważna. Pan Bóg jest na pierwszym miejscu, ale rodzina jest bardzo ważna, bo co ci z domu potem wyniesie? I nie będziesz opowiadał, tak jak nieraz się słyszy, bo ja miałem dzieciństwo takie i powielam potem, powiedziałem nie będę, a powielam po rodzicach czy po ojcu alkoholiku. Nie.
Bo nie miałeś wzorca. Jeżeli teraz tu i na, na nowo się narobisz, narodzisz i, i że to, że nie miałeś wzorca, to Pan Jezus da ci drogę i da ci wzorzec i będziesz miał inne życie i będziesz ty swoje życie powielał dobrze, kochani. Przyszedł taki czas właśnie, kiedy myśmy się, myśmy wzajemnie sobie wybaczyli, kochani. Mieliśmy szczęśliwych pięć lat małżeństwa. Moje dziecko nareszcie odzyskało ojca. Mieli, byliśmy szczęśliwą rodziną, kochani. Tak mało, a tak dużo. Bo przez tamte lata, które jak sobie wspomnę wstecz, było coraz gorzej, coraz gorzej pikowało. I ten moment Bóg nam dał, że te pięć lat. Ja się na nowo narodziłam właśnie dzięki mojemu mężowi, kochani. Jak ja widziałam, jaki on jest radosny. On pieśni śpiewa, on chodzi na spotkania, on, on ciągle przeprasza, on ciągle płacze. Czemu płacze? Płakał, oczyszczał się, przepraszam cię, wspomniało mi się o tym i o tamtym, wybacz mi. Kochani, to jest pokuta, to jest uniżenie, to jest właśnie to, co się Bogu podobało. Bóg darował mu te pięć lat, kochani. Mając niespełna czterdzieści osiem lat zmarł. Odszedł do Pana. Chciałbyś takiego życia? Czy chcesz dalej pić? Chcesz się zapić? Wiesz, teraz na, na pewno, kiedy nie przyszedłeś do Pana Jezusa, nie wiesz, do kogo należysz, komu ty służysz, dokąd ty zmierzasz. Ja powiem wam, ja dziękuję Panu Bogu, że dane mi było poznać Pana Jezusa Chrystusa. Że te wszystkie y, ceremonie, które przeszłam z pokolenia w pokolenie, to odeszło ode mnie. Ja już nie muszę tego robić. Ja już wiem, że to wszystko było gonitwa za wiatrem. Daremne to było, kochani. I tu i teraz, kiedy jesteś, przemyśl swoje życie. Nieważne, ile masz lat. Przemyśl swoje życie. Bóg ci je darował. Nie wiesz, kiedy jest ostatni twój czas. Nie wiesz, jakie doświadczenia przed tobą przyjdą. Więc masz tu czas, aby powiedzieć: Panie Jezu, chcę do Ciebie należeć. I tu masz ten czas. Życzę wam wszystkiego dobrego, przede wszystkim żywego Jezusa dla każdego z nas, aby Pan nas prowadził, dał pokój Boży. Amen.